Ale wyłączyło mi się nagrywanie. Teraz znów jak tam król stada miałem. Tutaj jego kurka. To będzie część druga, dobrze? Kaczka. Tą kurkę będę musiał wziąć, ok? Teraz szybko. I pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji z dzwoneczkiem i, i dziesięciu łapek w górę. Bo wtedy będzie ok. Kogucik zielona nóżka. Szybko, szybko, szybko. Już tylko poczekajcie. Muszę zmienić rękę. Poczekajcie. Już. Szybko. Teraz bierzemy to małe i podam koniom jedzonko. Idziemy, idziemy, idziemy. Pierwszy, pierwszy jest mały. Dostanie. Już, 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 już. Mały, mały. Ma jedzonko. Więc teraz idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy po drugie. Teraz dla niej to będzie. Dla niej. Dla niej jedzonko. I no to do zobaczenia. Tamtych już nie będę karmił, ale do zobaczenia. Widzimy się w następnym filmie.